Usiądźcie, moi drodzy, wygodnie na swoich miejscach. Kazanie dziś nie będzie długie, bo już jest po drugiej, góra dwadzieścia minut, ale zanim go, o, moi drodzy, ogłoszę, mały mój oddech dla mnie, bo po czterech godzinach takiego wysiłku, a jeszcze tym bardziej mówisz kazanie, które ci się rodzi w czasie czytania po łacinie, dochodzą myśli w czasie po polsku, przypomina ci się Ewangelia z yy, w środy, więc w głowie, no i później trzeba wygłosić kazanie, więc jest to ogromny wysiłek umysłu, po czym widzisz palącą się świeczkę, więc ledwo my dali no, nowy, nową ozdobę wypraną czerw- pomarań niebieską, nie, niech mi znowu to splami, no to ja pójdę na zawał, nie? Ale Bogu dzięki, nie splamiło, zdążyliśmy. Dzieci, liturgia dzisiejsza jest tip-top. Fenomenalne służenie pana profesora, choć dzieci, bo to jest, ma największe sukcesy w wychowaniu lektorów, ale piątkę dziś chycił. No bo ruszył brązową wstążkę, a nie wolno. Ona ma być przed siedemnastego marca. Ja go dzisiaj złapię, bo on musi mi trzymać dyscypliny. Ja czasami parę rzeczy rozmawiałem z panem profesorem, bo on uczy, jak dziś jest pojedynkę, pewne newsy techniczne, żeby on to pokazywał. To musi być, tego się nie da przećwiczyć na asyście, czy na próbie asysty, czy na wykładach, bo takiej scenerii nie ma, ona się rzadko powtarza, więc czasami coś musiałem dzieci powiedzieć, teraz pan mykaj z boku, żeby później pokazywać innym. I pan to zrobił perfe- perfekcyjnie, kiedy daje mszał za pierwszym okadzeniem, kiedy ja okadzam, się pan daje, jeśli nie zdąży, to pan niech zawsze mówi chłopakom, że jeszcze mam akcendę i okazę, on dojdzie na uklęknięcie. Ja zawsze zwalniam, nikt nie, nie, nie robią nic nerwowo. Ja, mnie zawsze zależy na tym, żeby było dzieci tip-top, ale nie mogę w nieskończoność, ale jeszcze mam w zapasie modlitwę accendo in nobis et flammam tuam, mi ta, ta, musiała ta modlitwa. I muszę powiedzieć, panie Robercie, to będziesz musiał mówić, kiedy okadzasz ludzi. Nie? Ta modlitwa, i to trzeba chłopom przypomnieć i wymagać na kolokwium, żeby się nauczyli tego na pamięć. Accendo in nobis Domine ignem suis amoris et flammam aeternam caritatis. No już, gdzie skakujecie, to musi umieć każdy na pamięć. Kiedy się budzi, accendo. Śpiewy pani Agusi, szczególnie ta pieśń po łacinie Maximus Redemptor, dzieci to są. Bo dziś mamy święto dzieci o krwi pańskiej, tak jest w starych kalendarzach, więc ja go dzisiaj odtwarzam. I panowie lektorzy, musicie wiedzieć, że w punktach takich jak dziś błysnął Gerdziu, dość, że nic nie pamiętał, to nagle zapalo świeczki, kiedy mamy pokłon, mamy inny semat, więc dzieci ja ryknę. Ja nie będę delikatnie mówił, no bo skoro nie chcesz mnie słuchać, ja muszę wziąć bata.
Jestem synem rolnika i ja często używałem bata, powożąc konia, kapujecie? Jak cały dzień chodziłem z lejcami, tata orał, a ja mu trzymał lejce i powodzisz konia, no to dobrze wiesz, jak sekundę nie uważasz, no to ci pługa, gdzie ci pług idzie i co ci tata mówi na ucho? I koń musiał powtarzać czynności takie samo. Wiśta, hetta, przy zakręcie, bo kiedy my pole zorali? A tu pan Gerdziu dla niego mówisz, wiśta, hetta, on ma swoje. No dostał strzała, siedź w ławce i nie plątaj się. Bo jest pan Mieciu i na pewno się nauczy, że jak ksiądz jest to trzeba zapalać świeczki. No bo ja na pamięć mam, wiem jak się wasze czerepy otwierają i mam znowu gonienie. Więc panowie lektorzy, ryknę jak nie jesteś w schemacie. Bo dziś, drodzy państwo, mam pannę roztropną, czyli pana profesora, który ma we krwi już, ale mam jeszcze pannę głupią, która ma chęci, ale jeszcze nie przećwiczona i nie ma wiedzy. Niech się pan już nie obraca, ale żeby znać prawdę o sobie, bo co to, żeś w komrze ubrany, to, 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 to daleko jeszcze, to żeś panna roztropna. Dzieci, tyle wyjaśnienia liturgicznego, bo to jest wszystko, dzieci, tip-top. Ile ja przeżywałem radości wiary. Waszych, modliłem się za tych, którzy ofiarowali krzyż, kielich Ducha Świętego dziś Boremiego. Jaki piękny. Modliłem się za tych, co ofiarowali ornat Ducha Świętego. Dzieci, przepiękny on jest, ale już się pruje, no bo jak on jest trzy razy w miesiącu, razy trzydzieści, no to razy dziesięć, dwanaście, czterdzieści razy, no taki ornat przy mojej orce wytrzyma dziesięć lat, no nie? On ma już pięć lat, no się pruje, nie? No, bo jest używany. Uspokajam pana Roberta, nie, nie przejmuj się pan, ogłoszę fundację tej klasy ornatu Ducha Świętego na wielkie uroczystości, a tym będziemy mucili na wieczerniku. No i proste. Używa się, musi się dzieci zniszczyć, nic się nie dzieje. Przepiękna figura Matki Bożej, dzieci, monstrancja, kwiaty. To jest, dziś się dzieci tak modliłem, byłem przekonany, że dziś diabeł nie zaatakuje. Nie, pojawił się pan Gerdzio, lepiej się czuje. No więc siedzi teraz spokojnie. Dzieci w ławce i niech się tu mi wychyli dzisiaj. Idę w rozważanie. Jestem przy ostatnim punkcie. Dzieło pokuty. Zacząłem to wczoraj dzieci wyjaśniać, o co to Bogu chodzi. Po wczorajszej drogi, drodze krzyżowej Państwo pozwolą, że dziś tego nie skończę, nic się nie dzieje, a omówię pewne rzeczy jeszcze dzieci szerzej.
Dzieło pokuty. Bóg zachęca nas do wielkiej ofiary. To dzieło pokuty. Obrońca wiary i krzewiciel wiary, obrońca i krzewiciel kultu, moi drodzy, składa się z siedmiu punktów. Codzienna msza święta. Post eucharystyczny, trzy godziny przed mszą. Post milczenia przed mszą świętą. Żadnych gadań. Adoracja Najświętszego Sakramentu. Pięć. Post o chlebie i wodzie w piątki, czyli dzisiaj. Sześć. Post o chlebie i wodzie w środy. I siedem. Post o chlebie i wodzie w poniedziałki. Na razie Bóg przyjął ten zryw tego postu, jakoby poniedziałkowy zawiesił, ale to podzielił na trzy części. Jak nie masz siły, nie musisz dnia pościć. Jeśli masz trochę siły, no to rób sobie półpost do czternastej. A jeśli chce, jeśli to ci nie sprawia trudności, dalej pość w poniedziałki o chlebie i wodzie. Dzieci, te siedem punktów to się nazywa dzieło pokuty. Narodowa pokuta ogłoszona na uroczystość krwi Pana Jezusa w niedzielę lipca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dostaliśmy całą przestrzeń pozycji w naszych orędziach na tę drogę pokuty. Ja to wszystko zbiorę i utworzę wam, dziś nie ma szans, bo nie mam kiedy, zbiór przynajmniej piętnastu książeczek. Pakiet, większość z was je ma, ale ci, co pójdą nowi, nazywamy to pakiet obrońców wiary i krzewicieli kultu. Pakiet pokuty narodowej. Pokuta dzieci nie jest łatwa. Jest ogromnym wysiłkiem. Dobrze wiecie, po tej skarbonce, co tu mamy u stóp Chrystusa Króla. Złamanie jednej przysięgi, piątka razy trzydzieści dni albo dwanaście miesięcy. Dobrze wiecie, jak ten licznik bije.
Jestem dumny z was, że nie jesteście wyzuci swojego honoru danego Bogu, jesteście swoi, świadomi swojej słabości i składacie ofiary. Pierwszy dar, jaki przynieśliśmy w ubiegłym roku od kwietnia, pozbierane rzeczy, kary wasze, to jest kustodia. Jako nasze zadośćuczynienie cała ze złota. sześćset deka złota plus praca dwieście tysięcy to kosztowało. Tyleśmy zebrali. Czyli jesteście podatnymi uczniami, którzy chcą iść, chcą się formułować i przyjmują strzały. Ufam, że do pierwszego lipca uzbieramy w tej skarbonie i porozliczamy innych sto tysięcy. Jako naszej zadośćuczynienie królowi będzie kielich królowej Jadwigi. Jezu, bądź królem tego narodu. Ponoć tam jest taki napis na tym kielichu. Rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty szósty. To jest najpóźniejszy rok w związku z jej śmiercią. Czyli parę lat wcześniej mógł, mógł być ten kielich przez nią fundowany. Dzieci, on jest w Dreźnie, mają go Niemcy oryginał, zgodnie z prawem, bo potomek Jagiellonów dostał to w wianie małżeńskim od rodziców, jakoś dziadka. Ale mamy możliwość zrobienia kopii. Dlatego o tej drodze pokuty Bóg tak mówi. Kiedy człowiek podejmuje pokutę, jest pełen zapału i wiary. Podejmujemy chętnie, składamy po kilkaset czy parę tysięcy ludzi różne przysięgi. Mamy przed sobą cel, uratujemy Polskę, dlatego podejmujemy pokutę. Później nam się ten cel zaciera, bo trwa to rok, dwa lata, pięć. No i efektu tego wysiłku nie widzimy. W tym roku po raz pierwszy, znaczy w jesieni, Bóg nam powiedział, kiedy zatrzymał post poniedziałkowy, powstrzymaliście wojnę, w którą miała być wciągnięta Polska. Zdaje się, że nasi chcą wojny na wschodzie i brać w niej udział. Założymy się, że przyjdzie Chrystus i poprosi nas Bóg o post poniedziałkowy. Mamy spokój. Nikt z nas nie wierzy, że mało ludzi, że mogła być wojna, dzieci. Oni tylko wszystko wiedzą. Ci, którzy to planują. Bóg ochronił Polskę od wojny, która miała wybuchnąć we wrześniu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Zaciera się cel tej pokuty i zostaje sama trudna rzeczywistość. Takie nasze życie, mówi Pan, na krawędzi. Nieustanna walka, no bo dzieci z pokutą, z postem. To jest trud, trzeba nam przestać wcześniej. Dzieci chłód, bo dobrze wiemy, jak pościmy, że jest nam dużo więcej zimno. Zimnica, nie? Nie bierze dzieci, no Bóg to wszystko mówi. Chłód, zmęczenie, dobrze wiemy, że jesteśmy mniej wydajni. Oczywiście jak się ma naturę górala, to się pytają, jak to jest możliwe, że ksiądz się nic nie zmienia. No to trzeba mieć we krwi. Jak poszczący mają problem z tą materią, do mnie przyjść na badania, ja was wyślę na badania kału i krwi i powiem wam, gdzie macie post. Po wynikach badania, nie? Bo, bo to też jest nastawienie wiary, ufania Bogu, bo te wszystkie dolegliwości są związane z naszą wiarą, z naszą, naszą potęgą ducha. Bóg to wszystko wie, więc mówi trud, chłód, zmęczenie, ból, dzieci boli brzuch, nieraz boli, trzeba akcelisty, łyknąć woda, kromkę, bo boli. No bo żołądek domaga się, żeby coś trawić, no nie? Bo nasze żołądki są pełne, mamy wypasione, więc nie, nie lubią przerwy. Przypominam was, z, z innych orędzi naszych jasno wynika. Im macie więcej przerw żołądkowych, dłużej będziecie żyli. Bo żołądek to jest taka młockarnia. Ona ma ilość dziesiątków tysięcy godzin mucenia, a później wszystko się wypracuje. Łozysz, łozyszka, noża, podrząd, wszystko jedno i z młockarni nie ma nic, rozumiecie? Tak samo jest z człowiekiem. Bo nam się wydaje, że nasze narządy mają wieczny system. Dzieci, nie, nie, nie. Mają pewien czas funkcjonowania. No i w tym czasie przychodzą pokusy. A zjadłbyś co, a jest za piętnaście dwunasta, a daj już spokój, w pół do pół godziny, przecież to nie ma wpływu. Dzieci, to wszystko to przeżywamy. Więc Pan Bóg to krótko o, tej, o tym życiu na krawędzi i nieustannej walce mówi. Trud, chłód, zmęczenie, ból, pokusy. Co to za życie? Zapytasz. To jest właśnie życie pokutne. Jeśli to przeżywacie, to wam odpowiadam, to jest właśnie życie pokutne. To jest naśladowanie swoim życiem Jezusa Chrystusa. Wzoru, za którym podążają wszyscy chrześcijanie. Więc siłę do walki chrześcijanin powinien czerpać od swego mistrza, który trwa w tabernakulum, niejako kontynuując pokutę na ziemi. Zamknąć się w takiej skrzyneczce. Dzień i noc tu jest.
W naszym tabernakulum Bóg ma szalone szczęście. Wiecie czemu? Bo ma was. Dzień i noc ktoś tu jest. Rodzicie? Nigdy tu nie jest Bóg samotny. Wiecie, jak was musi Bóg miłować? A adoracja dwie godziny, dobrze wiecie, kręgosłup boli, nogi bolą, przychodzi senność, zmęczenie. A Pan Jezus w tej postawie pokuty jest w tabernakulum dzień i noc. Nie czyni tego dla przyjemności, ale dla was. Bóg, dzieci, nie jest hedonitą. Bóg jest Bogiem miłości. Robi to dla nas. Wiem, wiem, mówi Bóg Ojciec, że to trudne, ale ból związany z życiem w nieustannej pokucie sprawia człowiekowi trudności, bo nie żyje on dla Boga i dla zbawienia innych ludzi. Bo moi drodzy, zaraz to Bóg wyjaśni, bo nikt z nas nie ma takiego celu samego w sobie, co ma Bóg. Niestety w nas pierwszym celem to są, dzieci, pewne przyjemności, własne potrzeby, rozumiecie? Nie? To jest logiczne. A Bóg nas chce zaciągnąć przez dar pokuty, żebyśmy żyli dla Boga i żyli dla zbawienia człowieka. Ale na razie Bóg mówi tak, każdy pragnie w pierwszym rzędzie zaspokoić własne potrzeby. Trzeba stanąć rano. Wiem, jak jesteście tygrysami. Pierwsza msza w Poznaniu czy w Katowicach, godzina szósta. Bo jak masz pracę o siódmej, to trzeba najpóźniej stanąć w pół do piątej. Modlitwy paciorki dojechać. Dzieci, wiecie, jaka to jest pokuta z waszej strony? Wstąpiłeś w szeregi obrońców wiary, przychodzisz do kościoła, rypią cię, komunii ci nie dają, wrzeszczą, że klęczysz, że jesteś zgorszeniem, że siejesz niepokój. Wiecie, jaka to jest pokuta? Latami nie otrzymać komunii świętej do ust? Wiecie, ilu z was taki krzyż nosi? A spotkania Sanhedrynów, zwoływania spowiedników diecezji, ojców duchownych dekanatu, dziekanów, zwoływania was do kancelarii parafialnej i dzieci tłuczenie, tłuczenie.
Ściągniesz buty i kładziesz przy drzwiach w kościele, już cię proboszcz wzywa. Idziesz na kolanach do komunii, już cię wzywa, bo ludzie są wszyscy zgorszeni. Te nieprawdopodobne, wrażliwe istoty są w tej parafii, jak to i gorszy. Baba dotyka komunii świętej, nie gorszo się. Chłop dotyka, nie gorszo się. Naga ubrana przychodzi, dzieci, nie gorszą się. Gadają w kościele, nie gorszą się. es em esują, telefonują dzieci, nikt się nie gorszy. Baba w portkach obciśnięta we wszystkim, mówią, że ona jest święta Teresa z Avila lub mała Tereska. Czego ty od niej chcesz? Czego ty od niej żądasz? Wiecie, co to jest droga pokuty? Iście za mistrzem? Wy, moi ukochani, to wszystko bierzecie na swoje ramiona. Mówię o tej bolesnej rzeczywistości, aby zachęcić kolejne osoby, aby weszły na tę drogę pokuty narodowej, drogę obrońców wiary, dzieci i krzewicieli kultu. Większość z nas pamięta sprzed kilkudziesięciu lat nasze kościoły były pełne. Zmartwychwstanie kościoły było ciasno i tłum na polu. Boże ciało, kościoły były pełne. Pasterka nie szło do kościoła wejść. To a dziś mają puste ławki i mówią, że był kościół pełny. Jak się zmieniają poglądy na rzeczywistość. Dlatego Bóg mówi, każdy człowiek pragnie w pierwszym rzędzie zaspokoić własne potrzeby i odczuwać trochę przyjemności w życiu. Wszystko, co ponadto, jest już dla człowieka trudnością. Siłowaniem się samym sobą, wyrzeczeniem się tego, czego chce się w pierwszym rzędzie dla zaspokojenia własnych potrzeb. Wyrzeczenie się w pierwszym rzędzie tego, co się chce dla własnych potrzeb. O piątej jakby się jeszcze dobrze spało. Wstanąłbym o szóstej, do roboty zdążę. Tu muszę stanąć półtorej godziny wcześniej. Pół godziny msza, poleciałbym, a tu trzeba jeszcze uklęknąć piętnaście minut, a Pan Bóg zachęca, możesz przyjść po pracy, po południu, znowu znajdź czas.
Ale mówi pięknie, jeśli ty tam klęczysz, to przechodzący obok wiedzą, że tu jest Bóg, że ty jesteś człowiekiem wiary i wierzysz, że w tej świątyni jest obecny Bóg. Chce się w pierwszym rzędzie dla zaspokojenia własnych potrzeb i wybraniem czegoś trudniejszego, mniej przyjemnego, ale bardziej boskiego. Czyli, moi drodzy, codzienna msza święta, adoracja, post mają znamiona boskości. Bóg, moi drodzy, umacnia was i przemienia. To droga dzieci Bożych, bo musicie się trochę uświęcić, aby wejść do nieba. Musicie się trochę uświęcić, aby wejść do nieba. Zapraszam na tę wielką drogę pokuty, a teraz mówię amen.